Ej, co jest grane, jak to się odbija? W ogóle to tak oślepia. Ale rozszczepia się tam światło w chmurach. Niesamowite. No pięknie, pięknie tutaj jest. U, na tym to ciemno.
Brzydko! Ale brzydko tam jest! Brzydko! Ale brzydko! Mały drań przyszedł.
Dzisiaj byliśmy nagrywać odcinek z Nowciem i na łajbie i się strasznie po prostu spiekłem. Wszystko mnie już boli. Typowo, typowo. Zawsze jak idziemy gdzieś w ciepłe miejsca, to zawsze tak zrobię i później żałuję. W sensie tak zrobię, mam na myśli tutaj, że nie posmaruję się kremem, bo głównie właśnie o to chodzi. No nic. A dzisiaj odbieramy autka, które będziemy wykorzystywać do pewnej ciekawej rzeczy, a tego wszystkiego się dowiecie w poniedziałek, bo wtedy wrzucam film i wtedy dużo, dużo naprawdę ważnych wiadomości mam do przekazania wam.
Podejście drugie z brzoskwinią. Proszę Państwa, sprzęt podaje Ci, jak szybko robisz. Zajączek za szybko. Wiadomo, że to jest takie, jak to się mówi, domyślne, tak? To nie można się tym kierować, ale mówić jak szybko, ile po... 46, 47. To jest beka, jest lodowisko w galerii i oni tutaj robią sztuczny śnieg. Essa. Piła. Kurczę, te furki, które tutaj stoją, naprawdę są mega apetyczne, naprawdę mega apetyczne. Hello, Salim Al-Karwat. Which car is yours?
Yeah, my Lamborghini.
Krzychu tutaj na budowie zasuwał. Dobrze, dobrze. Polska opalenizna tak zwana, nie? Bez kremu, bez kremu, bez kremu. Po co komu krem?
Jest wysoko, wysoko.
Biało-czerwoni.
Proszę Państwa, codzienne sprawdzenie, co stoi przed naszym hotelem. Dzisiaj troszkę słabiej niż wczoraj. Chociaż wczoraj nie pokazywałem w sumie, nie? Ale dzisiaj troszkę słabiej. Brace for impact. O, dobra, chyba nie uderzę w tą szybę. Ale wygląda, jakby był strasznie stary. Jeden jeżyk, a drugi jeżyk śpi w jaskini. Proszę Państwa, Pietracha z obstawą. Uwaga, uwaga, Bugatti Chiron stoi pod naszym hotelem. Czy numer 12 to wysoki numer? Wysoki. Chłopaki! Chłopaki! 98 za złoty 90? Chyba przewieziemy trochę przez granicę.
Patrzcie, jaki rekinek. I drugi rekinek. A tam zobaczcie, jaki słodziak sobie płynie. A w zasadzie leci.
Dubajska policja ma Audi, bo ich nie widać.
Zobaczcie, dzień jak co dzień w Dubaju. Jedno Lambo, drugie Lambo, Ferrari, Rollsik, Rollsik, Bentley.
Państwa.
Wakacje.
Pani Marta. Na wakacjach. Pozdrawiam serdecznie.
My jesteśmy już na śniadaniu, zobaczcie, to jest mój talerz. Tak się cieszę, bo tutaj są naleśniki. Karolina, tego nie słuchaj lepiej, <laughs> ale wcinałaś naleśniki, ananaski, serek wiejski, który uwielbiam, z takim widoczkiem. Mocny? Kochani, jeżeli miałabym wybrać z wszystkich tych aut, dobra, nieważne, że tyle milionów, jeżeli miałabym wybrać z tych wszystkich aut, to wybrałabym, no dobra, może Bentleya, <laughs> ale to jest moje wymarzone autko. To jest moje wymarzone autko.